Mówiono wtedy między poganami: wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i ogarnęła nas radość. Umiłowani w Panu siostry i bracia, trudno odnaleźć w historycznych annałach uczucia, jakie towarzyszyły naszym przodkom przeżywającym to wydarzenie, które my dziś tak uroczyście wspominamy. Czy w sercu przyjmującego chrzest księcia Mieszka I i jego pobratymców była wówczas wspominana w psalmie responsoryjnym radość? Czy zdawali sobie oni sprawę z tego, że rzeczywiście w ten sposób wielkie rzeczy im Pan uczynił? A co takiego na ten temat mówiono między poganami? Przecież i oni, i ci z Pomorza, i ci z Nadłaby, i ci z Dolnej Odry, Wieleci czy Obodrzyci, niewątpliwie i o tym usłyszeli. A oni sami, Polanie, co mówili, gdy ich władca pochylił swą głowę pod wodami chrztu? Jakie nadzieje wiązali z tym wydarzeniem, które okazało się tak przełomowe w historii, tak brzemienne w skutkach? Czy może widzieli w owym geście wspomnianą w czasie Sacrum Poloniae Millennium przez prymasa tysiąclecia odwagę swego księcia Mieszka, jego dalekowzroczność i świadomość przemian, które idą przez świat? Czy przypuszczali, że otwierająca się przed nimi przestrzeń Christianitas okaże się owszem wielką szansą, ale jednocześnie zadaniem? Dwunastowieczne kroniki zachowały zapisane dla potomnych zaledwie dwa krótkie zdania. Pod datą 965 Dubrauka ad Mesconem venit. Dąbrówka przybyła do Mieszka. I pod datą 966 Mysko dux Poloniae baptizatur. Mieszko, książę Polski, został ochrzczony. Te proste słowa niosą jednak w sobie wartość wspomnianego przez świętego Jana w Ewangelii pszenicznego ziarna, które wrzucone w ziemię rodzi plon obfity. Znana nam ewangeliczna przypowieść o siewcy przypomina jednak, że prawo wzrostu ziarna zależy od warunków, na jakie natrafia i w jakich dojrzewa. Zależy więc od gleby, wody, powietrza, ale zależy również od tego, jak wyraźnie przypomniała nam dzisiejsza Ewangelia, czy wpadłszy w ziemię obumrze, czy też nie.
Czy zatem rzucone ziarno podda się prawom wzrostu? A może jego historia skończy się wraz z pierwszymi promieniami wschodzącego słońca, które je wypali tak, że zostanie tylko samo, niezdatne, by zrodzić owoce. Nasza obecność tutaj 1050 lat po chrzcie Polski, po tym przełomowym dla Kościoła w Polsce i dla naszej ojczyzny wydarzeniu, zdaje się wciąż potwierdzać, jak mówił nam w milenium prymas tysiąclecia, że na glebę polską i na duszę polską, na kształtującą się coraz wspanialej kulturę narodową, padały ziarna Boże, które w pokoleniach chrzczonych przez Kościół w ziemi ojczystej wydały wspaniały owoc. Siła owocowania drzewa zawarta jest w jego korzeniach. Odcięte od nich przestaje przynosić owoc i samo szybko obumiera. Drzewo wiary, które dzięki dziełu rozpoczętej przed 1050 lat temu chrystianizacji Polski i ewangelizacji, zapuszczało coraz głębiej w tę ziemię swe korzenie. Nawet gdy doświadczało, jak to przecież w życiu bywa, jak Ewangelia nam mówi, że spadnie obfity deszcz, wzbiorą rzeki, zerwią się wichry i w nie uderzą. Przetrwało ono więc, więcej jeszcze, obumierając wciąż dla słabości i grzechu, doświadczając wielokrotnie dziejowego oczyszczenia i nawrócenia, tylko w ten sposób, jak głosi Ewangelia, jest i pozostaje dla nas wszystkich źródłem wiecznego życia. Drodzy w Chrystusie Panu, historia początków, do której w tym uroczystym dniu wracamy, nie jest jednak wynikiem szczęśliwego zbiegu okoliczności, czy też jakiegoś sprzyjającego nam układu pojawiającego się nagle w tej właśnie godzinie ludzkich dziejów. Mesco dux baptizatur. Oto wydarzenie, to fakt, od którego wszystko się zaczęło. Na zegarze ojczystych dziejów nastąpił zasadniczy zwrot. Patrząc oczyma wiary, oczyma wiary, a na takie spojrzenie pozwala nam usłyszane przed chwilą Słowo Boże. My wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Oto najważniejsza przemiana, która 1050 lat temu dokonała się w życiu księcia Mieszka I, oraz chrzczonych na tych piastowskich ziemiach ludzi. To rzeczywistość, w której każda i każdy z nas, ochrzczonych, odnajdzie swoją własną historię. Autorem tego wydarzenia jest Bóg. I to nie jakikolwiek Bóg, ale ten Bóg, który w Jezusie Chrystusie, jak czytaliśmy w Księdze Dziejów Apostolskich, po swojej męce dał apostołom wiele dowodów, że żyje. Ukazywał im się przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. Kazał im też oczekiwać obietnicy Ojca, mówił o chrzcie w Duchu Świętym. A jak czytamy dalej w Dziejach Apostolskich, po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Uczniowie jednak nie tylko usłyszeli od Jezusa obietnicę, która wkrótce dla nich ma się spełnić, ale jak mówią nam wszystkie Ewangelie, przyjęli w pełni to szczególne posłanie. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bo chrzest to przecież nowe życie w Chrystusie. Chrzest to nadzieja na to, że my śmiertelni już weszliśmy w życie, które będzie trwało wiecznie. Chrzest to łaska, to dar, jak pisał z Soboru Watykańskiego II papież, wówczas arcybiskup Karol Wojtyła, szczególna przynależność do Boga, bo właśnie ten sakrament daje człowiekowi łaskę, czyli siłę wewnętrzną przynależności do Boga. Jeżeli więc dzisiaj wspominamy z wdzięcznością polskiego księcia i jego poddanych, to także po to, aby we wspólnym dziękczynieniu ogarnąć całe nasze dzieje, aby objąć wszystkich ludzi, którzy tutaj na polskiej ziemi, otrzymawszy łaskę Chrztu Świętego, swoim życiem i postępowaniem potwierdzili działanie siły wewnętrznej przynależności do Boga. A jest to siła potężna, bo zwycięża zło i grzech, bo przecież i wy rozumiejcie, mówi święty Paweł, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Chrześcijaństwo niesie w sobie autentycznie wyzwalającą moc. W Chrzcie Świętym, mówiąc słowami ojców Kościoła, nasz grzech zostaje pogrzebany w wodzie. Dzięki łasce chrztu potrafimy dawać samych siebie i służyć, czyli tracić życie dla drugich, aby, jak mówi nam Ewangelia, wciąż je zyskiwać na nowo. Wszczepieni w Chrystusa i w Kościół stajemy się uczestnikami Jego posłania.
I jest to wreszcie ta siła, która nie pozwala tkwić w miejscu, ale jak mówił Jezus, w mocy otrzymanego Ducha Świętego, być świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, aż po krańce ziemi. We wszystkich bowiem ochrzczonych, powtarza nam często papież Franciszek, od pierwszego do ostatniego, działa uświęcająca moc Ducha, pobudzająca do ewangelizowania, do głoszenia innym Chrystusa swoim życiem i słowem, do bycia uczniem misjonarzem. Umiłowani w Panu siostry i bracia, zebrani u źródeł chrzcielnych Polski w 1050. rocznicę chrztu Mieszka, dziękujemy dzisiaj Bogu za łaskę sakramentu chrztu. Jesteśmy wdzięczni za wszelkie moce ducha, którymi w ciągu wieków, poczynając od tego 966 roku, nasz naród był umacniany. Trzeba nam dziś odważnie powracać do duchowych źródeł tej wewnętrznej siły. Tak bardzo jej przecież potrzebujemy, wszyscy, bez wyjątku. Potrzebujemy mocy ducha, która wyzwalać nas będzie z niewoli zła i grzechu. Potrzebujemy przezwyciężania, jak pisał Rzymianom Paweł apostoł, skutków dawnego człowieka, których doświadczamy w naszym życiu. Przewodnicząc przed 50 laty uroczystościom milenijnym prymas tysiąclecia postawił jakże ważne i chyba wciąż aktualne pytanie, czy jako ludzie ochrzczeni urzeczywistniliśmy już w pełni ducha chrześcijańskiego w sobie i w naszym narodzie? I sam wówczas zaraz na nie odpowiedział, na pewno nie, jeszcze nie. Ale z nadzieją wskazał, że Chrystus żyjący w Kościele wszczepił się, co prawda, przez ochrzczonych Polaków w życie narodu i dodawał, że zadanie ewangelizacyjne jest wciąż przed nami. O to przecież wciąż chodzi, wyjaśniał, aby jak najbardziej przybliżyć Boga do życia codziennego, aby te wielkie prawdy, które wyznajemy, w które mocno wierzymy, wszczepiły się w nasze codzienne życie, żeby nas kształtowały i przemieniały. Drodzy siostry i bracia, te słowa prymasa tysiąclecia musimy odnieść do nas, uroczyście świętujących dzisiaj 1050. rocznicę Chrztu Polski. Zastanówmy się więc, czy prawdy, które wyznajemy, za którymi tęsknią nasze serca, są rzeczywiście obecne w naszym życiu osobistym, rodzinnym, wspólnotowym i społecznym. Czy nie potrzeba nam bardziej odważnego sięgania do łaski Chrztu Świętego, Czerpania owej siły wewnętrznej przynależności do Boga, aby pokonać stare zaszłości i nowe podziały, aby przezwyciężać wrogość i niezgodę, aby szukać pojednania i przebaczenia, którego wszyscy tak bardzo jesteśmy spragnieni. Być może w naszym życiu społecznym wyczerpał się już ten wyłącznie ludzki potencjał, który mógłby nas przywieść do upragnionej jedności. 1050. rocznicę Chrztu Polski przeżywamy jednak pod hasłem: gdzie chrzest, tam nadzieja. Zachęca nas więc, abyśmy nie liczyli tylko na własne możliwości. Wracajmy do źródła. Co więcej, z ufnością szukajmy właśnie tutaj, w tym szczególnym obdarowaniu sakramentalną łaską Bożą, siły zdolnej do przełamywania istniejących barier, do przebudzenia z zawiści i obojętności. Z sercem skruszonym, a więc pokornym i ufającym, wołajmy: odmień nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. I trzeba uwierzyć, że w Ojcu, Synu i Duchu Świętym zdolni jesteśmy do takiego wysiłku, że im bardziej miłosierny Pan będzie pomagał nam i będzie domagał się od nas ofiary i wyrzeczeń, tych wspomnianych w psalmie łez i płaczu, tym wspanialsze będziemy rodzić owoce. Niech pierwszym krokiem będzie teraz odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych, byśmy i my, wyrzekłszy się szatana i wyznając wiarę w Boga, potrafili całkowicie otworzyć nasze serca na niewyczerpane źródło łaski, którą Jezus zmartwychwstały chce obdarować każdą i każdego z nas. Naprawdę wielkie rzeczy pragnie nam Pan uczynić. Dlatego za prymasem tysiąclecia powtórzę jeszcze i to, co mówił 50 lat temu. Najmilsi, bądźcie spokojni i ufajcie. Wyrzućcie z serca wszelki smutek, urazy, niechęci. Zostawcie to wszystko tutaj, w tej świątyni. I wyjdźcie tylko ze światłością i ze źródłem wody żywej. Wyjdźcie z nadzieją, wiarą i miłością. To są skarby, które rozniesiemy stąd na to miasto, na naszą archidiecezję, na Polskę całą, bo stąd wyszło na całą Polskę światło, miłość, wiara, pokój i jedność. Amen.